Niechaj się rodzi Syn najmilejszy wśród innych gwiazd. Ale nie tutaj, nie w najsmutniejszym ze wszystkich miast.
Przymierzeli do Betlejem pasterze, kraju coś nie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Samotny człowiek jest smutny czasami, a ludziom jest dobrze, gdy nie są sami. A ludziom jest dobrze, gdy nie są sami. Święta są, słoneczki śpią, choinki jaśnie blask do siebie woła nas tam dzisiaj tu, tam dzisiaj tu. Była noc, ciemna noc, wiatr i mgła. Była noc, ciemna noc, ona zła. Idzie panienko taka krucha, na ziemi do Betlejem panienka szła. Idzie panienko taka krucha, jak się do Betlejem panienka szła.
Witam Państwa bardzo serdecznie na podsumowaniu akcji Aniołkowe Pomaganie. Szkoła Podstawowa numer pięć koordynuje realizację projektu uwrażliwiającego dzieci na losy rówieśników. W tym roku jest to już piąta edycja.
Do tej pory wspomagaliśmy dzieci z rodzin zastępczych. W tym roku są to potrzeby dzieci z niepełnosprawnością. W tym roku formuła naszego wydarzenia nie zmieniła się. Zaprosiliśmy przedszkola i szkoły funkcjonujące w naszym mieście do wspólnej akcji. Najważniejszym celem projektu edukacyjnego Aniołkowe Pomaganie jest promowanie pozytywnego wizerunku osób z niepełnosprawnościami oraz integracja szkół, przedszkoli i placówek oświatowych. Ta idea jest nam bardzo bliska, również ze względu na to, że w naszej szkole mamy oddziały, w których kształcą się tacy uczniowie. Organizując działania edukacyjne, zajęcia, spotkania, uwrażliwiamy dzieci na losy rówieśników z różnorodnymi niepełnosprawnościami. Zapobiegamy wykluczeniu społecznemu oraz promujemy uczestnictwo uczniów z niepełnosprawnościami w życiu kulturalnym. Oprócz działań edukacyjnych w dniach od dziesiątego do dwudziestego czwartego stycznia każda zgłoszona placówka organizowała zbiórkę artykułów papierniczych, kleju, kolorowych papierów, słodyczy, jak również środków finansowych, które w tym roku przekażemy na potrzeby uczniów zespołu szkół specjalnych w formie tu widocznych paczek. Witam bardzo serdecznie przedstawicieli tej szkoły, jak również panią dyrektor Małgorzatę Bielecką. Jeśli chcesz zaczarować świat, jeśli chcesz mieć magiczną moc, uwierz w to, dzisiaj z nami bądź. Radość daj, to takie proste, uśmiech dziel w ten niezwykły dzień. Bardzo dziękuję wszystkim Państwu, przedszkolom, uczniom, koordynatorom, wszystkim darczyńcom, od najmłodszych do najstarszych, za ogromne zaangażowanie i otwarte serce.
Zawołać mnie, prosto do Betlejem. Zawołać mnie, gdzie mówię ludzie. Zawołać mnie, nie mogę zgubić się, nie mogę zgubić się. Gdzie gwiazdeczka mała jest, do Jezusa prowadź mnie. Gdzie gwiazdeczka mała jest, do Jezusa prowadź mnie.
Sroga zima wkoło, noc zakryła świat. Kręta długa droga, wieje mroźny wiatr. Już zostają konie, bo nie mają sił. W lesie kryją się pasterze, by naciągnie tył. Do stajni złota gwiazda zaprowadzi nas. Wszyscy będą się weselić, narodzenia czas. Tak małemu dzieciąteczku pokłonimy się i złożymy mu papieża wszystkie dary swe.
Dlaczego dzisiaj wśród nocy nieje i jako słońce niebo jaśnieje? Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził.
Czy wiesz, że pewnego dnia przywróci wzrok ślepemu?
Czy już wiesz, że twój syn ten ma wybawić nas od złego? Czy ty wiesz, że twój chłopiec już niebiańskie ścieżki zna?
Że patrząc w jego oczy, najświętszą widzisz twarz.
Dziecko narodzone dziś, Bóg najwyższego dzień czci. Noel, Noel, słowem ciałem staje się. Noel, Noel, ten światłością świata wcielony Bóg miłości swych.
Przyszła ta nowina, przyszła ta nowina, Pana rodzi syna, Pana rodzi syna, Boga prawdziwego, Boga prawdziwego, nieogarnianego, nieogarnianego.
Jezus malusieńki leży wśród stajenki. Płacze zimna nie dała mu matula sukienki.
Płacze zimna nie dała mu matula sukienki.
Trzej królowie Jano, złoto i mleko, kolenda, kolenda. Trzej królowie Jano, złoto i mleko, kolenda, kolenda.